To jest sytuacja, że ja piszę, żebyście weszli na Discorda, a wy nie chcecie wejść. Kiedy wam się podoba, robicie roleplay. Kiedy wam się nie podoba, mówicie, że to nie jest serwer RP. Dostosowujecie każde zdarzenie i każdą sytuację pod waszą narrację, żeby było tak, jak wy mówicie. I za każdym razem manipulujecie swoją wersją wydarzeń i co jest najgorsze, że ta najmłodsza część widowni, która jest najgłośniejsza, wierzy i lata po każdym innym streamie, powtarza tą wersję wydarzeń i zaczynają powtarzać to wszystko po prostu jak roboty. I to jest kolejna taka sytuacja, Blacha. I rozmawiałem o tym z Ewronem dwukrotnie od początku kwadratowej masakry. To była moja pierwsza rozmowa pisemna, druga pisemna, druga rozmowa słowna i nadal nie przyniosło to efektu. Ty, Blacha, jesteś z nich wszystkich najmłodszy i sorry, Blacha, ja nie, nawet jeżeli to mówiłeś ty, to sorry. Okej, czat, Ewron mnie ani razu nie uderzył, to nie jest jego wina, to jest to wszystkich inna, tylko nie jego. Ja pierdzielę, naprawdę. W sensie jak tutaj przychodzą czasem ludzie, którzy mi próbują wytłumaczyć, że dlaczego płaczesz, to powinieneś inaczej grać. Nie, czat, zagrał chujowo. No kurwa, powiem to wprost, Ewron, zagrałeś chujowo, robisz chujowy content innym graczom. To jest tak, że wszyscy muszą robić content pod ciebie, a jeżeli nie robią contentu pod ciebie, to wtedy mówisz, to nie jest serwer RP. Chodzi o to, żebyś ty się dobrze bawił na swoim streamie, ale w momencie, kiedy ktoś inny się źle bawi, to wtedy mówisz, że on płacze i o co się spinasz, a później gadamy sobie prywatnie i mówisz, że nie będę tak robić. To jeżeli prywatnie mi mówisz, że nie będziesz tak robić, a później się logujesz i tak robisz, to sorry, ja się na to wkurwiam teraz, ja mówię o tym publicznie. Mówiłeś mi już dwa razy, że prywatnie nie będziesz tak robić, że będziemy robić normalnie akcję, ale jak mamy robić akcję, to nie wchodzisz na Discorda, wpadasz z czterema chłopakami, zabijasz i zaczynasz świętować. To nie jest fajna akcja dla mnie. Nawet jeżeli nie ty zaatakowałeś, ty jesteś ich liderem i tyle. I mi nie chodzi o płacz, tylko ja się po prostu źle bawię teraz, no.
Możecie w końcu wziąć Ewrona i jego marionetki, usiąść z nimi i wyjaśnić?
Ja rozmawiałem już, on już mi prywatnie mówił, że nie będzie takich akcji.
Bo jesteś już X graczem, który ma chłopa dosyć.
Czat, jeżeli będziecie mi dawać argumenty, że Blacha jest liderem, to naprawdę, czat. Nie wiem, czy wy macie 12 lat i po prostu wy nie rozumiecie, czy wy myślicie, że jestem takim debilem, że uznam, że Blacha jest liderem, to on nimi zarządza. Przepraszam, no ale porównam, no mój roleplay, siedzę, gadam z ludźmi, robię im content, co nie, robię jakieś akcje wspólne, a roleplay Ewrona sprowadza się do tego, że jestem zabijany 4 na 1 i mi przychodzą ludzie na czat i mi piszą: nie płacz, to nie jest serwer RP, dlaczego się spinasz? No przepraszam, no taka jest prawda, że jest to w chuj jednostronne. I to jest bardzo na zasadzie, że mam więcej widzów, robię teraz content, zatem dostosuj się pode mnie. Jeżeli się nie stosujesz, to jesteś płaczkiem i dlaczego płaczesz? Nie, nie płaczę, po prostu krytykuję chujowe zachowanie i tyle. I nie spinam o to dupy, tylko to jest po prostu kwestia tego, że ja się nie bawię dobrze. No nie będę udawać, że się dobrze bawię, bo się bawię chujowo.